Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku.
Spóźniłem się.
<laughs> Ten już biega. Witamy Was w kolejnym odcinku. Przyjechaliśmy na sprzątanie lasu i przede wszystkim sprawdzimy, czy na sprzątaniu lasu da się zarobić. Będziemy zapisywać e, przez cały rok, ile zebraliśmy puszek bądź e, butelek zwrotnych. Mamy przygotowane na zwykłe śmieci worek, natomiast na butelki i puszki mamy naszykowaną osobną torbę, także będziemy to odkładać oraz ewentualnie jakbyśmy znaleźli tutaj jakiś złom, w co wątpię, no ale zawsze jest ale. Także zapraszam, bądźcie z nami i lecimy, bierzemy się do pracy. Torba przygotowana. No i nie wiem, idziemy tam przed siebie. Idziemy przed siebie, zobaczymy, czy coś uda nam się tutaj znaleźć. Teść już jakieś pierwsze śmieci zbiera, a przede mną jest co? Jest pierwsza puszka. Jest pierwsza flamingówka. Pozdrawiam flaming przyjacielu. Założę sobie drugą rękawiczkę. Także mamy pierwszy zarobek ze sprzątania lasu do torby. No idziemy sobie, nie wiem, gdzieś tam przed siebie, gdzie nas wzrok poniesie. O, za drzewem leży butelka i jest to butelka zwrotna. Co za tym idzie? Przez chwilę zarobiłem pięćdziesiąt dziewięć groszy. No i pasuje. Również do mojej torby. Także idziemy sobie gdzieś tu, tam, nie wiem gdzie. Będziemy to, tak jak mówiłem, zapisywać. Kurde, jak tu jest wysoko. Czy można zarobić na sprzątaniu lasu? Pewnie, że można, tylko zobaczymy ile. Na razie śmieci nie widać. To bardzo dobrze świadczy. Ale są na pewno takie miejsca, gdzie tych śmieci full jest. Na przykład tutaj już coś widzę. O, jest jakaś folia. Jedna folia, druga. To zaraz pójdzie do teścia, do worka. On tam w krzakach gdzieś łazi. O, już szkło. Tu już mam pierwsze folie do, do worka. O, już słoiki. O, widzicie, ile tych słoików jest?
Ile tu szkła? Raz, dwa, trzy, tam plastik. Po co to słoiki do lasu wyrzucą? No po co?
Jak można?
Jak można na pszok zawieźć. Jeszcze wrzucą w takie chaszcze, no zobaczcie to. Tam jeszcze jeden słoik jest. Przy lewej nodze. Idziemy dalej. Udało nam się wcześniej z pracy dzisiaj wyjść. Nie było aż tak strasznie. Dużo śmieci do odebrania. O, tu już jest butla. O, jest! Tu jest plastik. Śnieg stopniał, to i wychodzą. Śnieg stopniał, to i wychodzą yy, śmieci. O, pełna piachu. To nie jest butelka zwrotna. Plasticzek. O. Idziemy dalej. W jedną, w drugą stronę, obojętnie. O, już jakaś chusteczka. Jesteśmy już w tym samym miejscu, co byliśmy przedtem. Na razie jest czysto. A już wiem, dlaczego te opony tutaj sobie zwożą. Ponieważ tutaj jest zrobiony tor rowerowy. I w innym miejscu również tych opon jest nawiezionych i oni sobie jeżdżą rowerami. Powiem wam, fajna zajawka. Ciekawe, do czego im te opony będą. No ale teraz idziemy tędy. Tutaj jeszcze nas z tej strony to nas nie było. Zobaczymy, czy tutaj będą śmieci. Zobaczcie, jakie to jest piękne miejsce. Kamera tego tak do góry nie oddaje, ale tam jest, no, a ja tam widzę flamingówkę. Kurde, muszę podejść tam. <laughs> A to nie jest takie proste. Jak tu jest wysoko. Damy radę? Damy radę. Łomatko. Jest? Jest, ale to jest chyba metalowa. Sprawdzimy później. Jakby nie patrzył, jest to złom, czyli do mojej torby. A teraz patrzcie, trzeba stąd zejść. Aha, widzicie, jak to kamera nie oddaje? Jak ja mam stąd zejść teraz? Byle nie szybko.
O, wyskocznia. Hyc. No i dobra, idziemy w głąb. Idziemy się rozglądać na prawo i lewo. Tu jakaś butelczyna leży. Za drzewem. Teściu już tam też naznajdywał butelek. Tam już widzę kolejną butelkę. Muszę wejść w te chaszcze.
Co masz jeszcze?
Dobra, tam są nawet dwie. O matko. Dobra, jest. Taka butla. Do wora.
O, się zapadam.
Jeden wór to braknie.
O! O! Od rowerka.
O, od roweru.
Nawet złom.
Czyli jest pierwszy złom. Ktoś tu zgubił amortyzator. <laughs>
<laughs> Chyba pękł.
Na tych chopkach. Czyli złom. Dobrze. Do torby. Idziemy dalej. Teraz pod tą górę trzeba podejść. Zobaczymy, czy gdzieś po boku jest jakiś złom, puszki, butelki, cokolwiek. Na razie nie widzę. Fajnie, czysto. Teściu gdzieś jest tam na dole, nie wiem. Ja wszedłem tutaj. Sorry, że jestem tak zdyszany, ale no, trochę tam jest w dół. I zobaczymy, tu mnie jeszcze nie było. A tu już widzę puszkę. Dwie, trzy. Tam kolejna. No i fajnie. O, pasuje. Jeszcze z zawartością, oczywiście żuczki w środku. O, tutaj jest zagłębie puszek. Zagłębie puszek. Powiem wam, że cena za puszki jest dobra, więc nie omieszkam ich zabrać ze sobą. Jest seteczka. Małpka w lesie. Tam już widzę kolejną puszkę. Lubię tak połazić po kubuś. To później przerzucimy do teścia, do worka.
Jest kolejna puszeczka. No i zobaczymy, czy jeszcze coś tu gdzieś nie leży. I schodzimy później tam na dół z powrotem. Żebym za daleko nie odszedł w ten las, bo go nie znam, tak szczerze powiedziawszy. Jakiś papier. Chipsy przyszły. Jakaś butla. Fajne miejsce, powiem wam, naprawdę. Naprawdę przepiękne miejsce, żeby tylko tych śmieci tak nie było. No ale po co? Ale po co? Dobra, idę w stronę tam do teścia, bo mi się już zapełnia torba. Na mój cenny urobek. Szukam teścia, idę taką wąską ścieżką w dół. Ale powiem wam, wybrałem sobie fajne zejście. O, teściu tam gdzieś chodzi. O, ale bym się gwizdnął na dół. Nie takie proste, powiem wam. Dobra. Jestem na dole. Jestem na dole. Jest kolejna puszeczka.
Ale śmierdzi. Czekaj, to trzeba...
Tu mam trochę fantów do worka.
Ale wali. Tam są ludzie dwie. Kurde, mi kaszę lata.
Tu już kolejna puszka. Już widzę następną. No tutaj nas nie było jeszcze, także jeszcze sobie leżą.
O, tutaj coś jest.
No to masz
Plastik, puszka, ale tu muszę zostawić, bo nie wejdę tak. Ojej, gdzie to się komu tu chciało to rzucić? Jest kolejna pucha i butelka plastikowa.
Wszystko energetyki, ale musiała długo leżeć, zobaczcie.
Ec. No, ale ją przyżarło.
Czekała na nas.
Do urobku.
O! Ojej.
Co tu dalej?
Idziemy do wora.
Idziemy w stronę wora. Chłodno się robi, powiem wam.
Jak to pod wieczór.
O.
To błotnik jest.
A co tu jest złom?
O kurde.
Ugh.
Zobaczcie. Ćwiartka zdrowego aluminium.
Amelinium. Panie, tego nie umalujesz. Pozdrawiam Artur, Artur z Kaniowa. No piękny ta.
Chlapaczyk.
Trzeba skompresować to trochę, ale sztywny jest.
No nie wiem czy...
Jak? Nie, jak tak? O, jest amelinium. Do urobku.
W lesie wszystko <laughs> można znaleźć.
W lesie tak, w lesie to jest wszystko, trzeba się tu rozejrzeć. Takie amelinium leży, to i może coś więcej będzie leżeć.
Gdzie stacja trafu.
Pasuje. Ja już się tu przeładowałem, jest tylko urobek.
Kurde.
Worek jest pełny, a tu ktoś chyba celowo nasypał sobie butelkę piasku. <laughs> Będziemy piasku z lasu wywozić, nie?
Niech zostanie.
Tu następna flamingówka. O, jest. Nie ma, każdą zabieramy.
Chodź, idziemy po worek jeszcze.
Tak, idziemy po worek, bo ten już pękł. Także wracamy w stronę samochodu. Tam podmienimy, podmienimy kolejny woreczek.
Tu kiedyś szliśmy.
Tak, szliśmy tutaj. Tutaj robiliśmy tą bazę ostatnio.
Tu gdzieś była.
Tak, tu gdzieś była ta baza robiona. Nie pamiętam. W każdym razie idziemy w stronę samochodu, ponieważ nasz worek już pękł.
O!
O. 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 Jest kawał siatki? Jest kawał siatki.
Sprężynki chyba z wersalki.
Albo sprężynki z wersalki. Zabieramy. Jest złom na oko. A tu przejdziemy? Czy nie przejdziemy? Może przejdziemy gdzieś.
Tu.
Przeładuję trochę tego złomu do samochodu. Przede wszystkim tą siatkę. Bo szkoda mi miejsca. No się musi zaczepić, nie? Szkoda mi miejsca.
O, złom jest złom. Tu mamy worek następny. I na razie nasz urobek. Teściu po drodze jeszcze to znalazł. I idziemy dalej. A teraz zapraszamy Was na trzydziesty finał jubileuszowy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, z którą nasz kanał, ja, czyli ja razem z teściem, yy, graliśmy, wspomogliśmy Wielką Orkiestrę. Także zobaczcie, jak to wyglądało. Cześć, witam Was w trzydziestym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym razem kanał yy, TamNaDnie również dorzuca się do yy, jubileuszowego trzydziestego finału. Także dorzucamy coś od siebie przez eskarbonkę. Zachęcamy wszystkich do tego samego. Każda kwota robi robotę, także nie będę przedłużał, bierzemy się do e, wpłaty i dalej zobaczycie. Wpłata zrealizowana, patrzcie teraz.
Siema, dzięki za wsparcie. Wiesz, że to już trzydzieści lat jak gramy? Zobacz nasze wszystkie finały. szesnaście milionów, muzyka, to jest rock. A przecież będziemy grać do końca świata jeden dzień dłużej. Dzięki twojej wpłacie należysz do wyjątkowego grona tych wszystkich cudownych ludzi. W tym roku finał pomoże we wsparciu okulistyki dziecięcej. Dlatego teraz chcę zobaczyć, ile wynosi twoja wpłata. Zespół Mastercard. Mamy już informację. Stuwa, cała stuwa, niesamowite. Ogromne dzięki. Twoja wpłata jest mega ważna. Jesteś jedną z osób, które też wpłaciły sto złotych. Razem uzbieraliście na urządzenie O C T do bezinwazyjnej diagnostyki schorzeń.
Także jak widzicie, już zjeżdżam, moja kwota tysiąc, sto złotych weszła. Tutaj ją w tej chwili widać po prawej stronie. Także dorzucamy się do jubileuszowego trzydziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pozdrawiam wszystkich i widzimy się dalej w odcinku. Siema!
Siema.
Także jesteśmy już po Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy i
Będziemy pomagać do końca świata.
jeden dzień dłużej. Ale teraz nie o tym. Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy. Osiągnęliśmy próg czterech tysięcy subskrypcji. Już jest więcej. Idą te subskrypcje super. Naprawdę super, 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 super. Z tej okazji robimy dla Was konkurs, szybki konkurs, dwudniowy konkurs. Losowanie będzie w czwartek. Szybkie, szybkie zasady. Trzeba być subskrybentem naszego kanału. Druga sprawa, paczka na terenie Polski do paczkomatu.
W komentarzu pod tym filmem, który dzisiaj widzicie, musicie wpisać, ile udało nam się znaleźć puszek. Tak, żeby było nie za, nie za prosto, nie za trudno. Ile puszek znaleźliśmy? Musicie niestety obejrzeć, albo stety, musicie obejrzeć cały film, policzyć, ile puszek było, wpisać tak w komentarzu. A do wygrania najważniejsze: magnes z firmy Mactom F dwieście razy dwa. Nóweczka sztuka, polecam firmę Mactom, najlepsze magnesy my używamy, dlatego robimy niezawodne, dlatego robimy tak, bo chcemy, żeby wygrał ktoś, kto e, ogląda nas regularnie, nie ktoś, kto przychodzi tylko na konkurs.
I są niezawodne.
A mniej więcej te, tak, mniej więcej te osoby znam, także mam nadzieję, że wygra ktoś z Was, kto regularnie ogląda nasz kanał.
I daje fajne komentarze.
Pamiętajcie, magnes F dwieście razy dwa z firmy Mactom do wygrania w tym konkursie na cztery tysiące subskrypcji. Następny konkurs będzie na osiem tysięcy, także wbijajcie subskrypcję, a my bierzemy się dalej do pracy.
Idziemy dozbierać trochę puszek.
Tak, żeby nie było za prosto. Ktoś musi dzwonić. A kto dzwoni? Nasz przyjaciel Artur z Kaniowa. Odbieramy. Cześć Artur, przyjacielu.
No to jeszcze raz.
Jesteś na filmie w tej chwili. Pozdrów widzów wszystkich.
Hej, hej, Artur!
Salam alejkum, witam was e, oczywiście bardzo serdecznie. E, fajnie, co robicie? Łowicie pewnie, tak?
Nie, jesteśmy, jesteśmy na sprzątaniu lasu.
Nie.
E, jesteśmy na sprzątaniu lasu.
Oj, bardzo fajnie.
Będzie bardzo fajny odcinek. Zobaczycie, nie będę zdradzał, nie będę zdradzał, także nie zdradzam.
Nie, nie zdradzaj, nie zdradzaj. Pozdrawiam wszystkich sprzątających i oczywiście dziękuję wam za to, że to robicie.
Dobra, pogadaliśmy. Teściu tam rozmawia przez telefon. My pogadaliśmy z Arturem. Pozdrawiam cię, przyjacielu. Widzieliście, co, co jest do zrobienia, a ja idę dalej w teren. Może jeszcze doszukam jakąś puszeczkę. Przejdziemy teraz tędy. A, znowu pod górkę sobie wybrałem drogę. Masakra. Także przejdziemy tędy, może jeszcze coś, może jeszcze coś dorzucę. A fajnie by było. Może uda się jeszcze jakąś puszeczkę znaleźć. A zaczyna się już robić ee, szaróweczka. I niestety zaczyna się robić zimno. Ale co tam. Idziemy. Teraz idziemy tam. Tam, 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 tam. Zobaczymy, może tam coś będzie. Bo po prawej mojej yy, byliśmy. Tu jest ta górka, na której byliśmy ostatnio.
I idziemy w tamtym kierunku. Tu już mam jakąś butlę, muszę tu zejść, albo wiecie co, pójdę dookoła. Bo jest kurde ślisko. Ta ziemia jest ledwo rozmarznięta. Wszystko jeszcze zamarznięte, także tutaj na magnes przyjechać niestety nie możemy jeszcze. Ale idę po butlę. Idę po butlę. O, i przy okazji jest szkło. Jest oshi. W tych chaszczach wrzucą to tam. Na razie wrzucę do siebie do torby. Teściu mnie tam na pewno dogoni. Ha! Ale coś wam pokażę teraz, co mi na oko wpadło. Patrzcie. Chodźcie ze mną. Jeszcze raz wam dziękuję za cztery tysiące subskrypcji. Dziękuję, że jesteście z nami. Bardzo mi z tego powodu miło, że podobają wam się moje filmy. Staram się jak mogę. No i po co to tak? Po co? Ale jest flamingóweczka z zawartością. Teściu mnie już dogonił, a patrzcie, co tu leży za artefakt. No to nie pójdzie do śmieci. Ja jestem fanem Volkswagena. No super, oryginalny. Ekstra fancik. Tego nie wyrzucę. Przy okazji, jak już jestem po tej części lasu, ale się zmachałem tymi górkami. To zobaczymy, czy tutaj czegoś nie ma. Plastik to będzie na bank. Jakaś folia, jakaś butelka. O. I koreczki. Gonimy teścia. Tu jestem. Mam fanty. Eee. <laughs> Mam fanty. Mam śmieci. Robimy bazę. Robimy bazę. Bo tu już widziałem kolejne śmieciuchy. O, o, o. Jest butla. Jest butla. Do bazy. Tu jest kolejna butelka.
Niestety niezwrotna. Ale tutaj już też podejdę, bo też widzę kolejną butlę. Co ja się tu dzisiaj nachodzę? Tą butlę to już rzucimy tam do bazy. Ojej. O, jest, jest. Plastiki i butla po żubrze. Nie, no tak szybko to nie będę schodził. Do bazy. O Jezu, ale bym gwizdnął. Widzieliście? Ale stoję. <laughs> A to? Element telewizora.
No, w środku lasu.
W środku lasu, no świetnie. Ale bym gwizdnął. Huh.
I zdarza go czasami do...
Kurde. O, elementy samochodu, no super. Tam jeszcze gdzieś widziałem butlę. Muszę tam wejść. O, tu następny. Jest buteleczka. I w dalszym ciągu rozglądam się za puszkami. Ojejku. Trochę tego jest dzisiaj. Towaru. I jest kolejna butla, tam już widzę następną. Oj, a tu co jest? Niestety tego nie odczytam. Coś takiego. Nie wiem, do teścia do wora to pójdzie. Tu już kolejna butla. Tu robię bazę. Muszę tą swoją postawić. O, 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 następny. Tu gdzieś jeszcze mi coś przykuło uwagę, tylko gdzie? Teraz to już zgubiłem, nie widzę. Nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Trudno. O, tu jeszcze jakieś wiadro leży. Po co? No, kurde, co za ludzie. Bierzemy. Wiadro zaraz skompresujemy i do wora.
O! Żela.
O, widzicie, ile to wiadro tu już leży? Także ładujemy do wora. Kompresja.
Nie róbcie tego we foliowych workach.
<laughs>
Jest pół?
Jest pół. Mówię tak, idziemy już do samochodu. A patrzcie, ile tu artefaktów. Tu, tu, tam. Ale złoże mi się trafiło. Pasuje. Super. Tyle flamingówek to dawno tu u nas nie było. Zobaczcie, ile flamingówek. Super. Teraz to już no, teściu tu nazbierał jeszcze. Teraz to już na pewno idziemy do samochodu, bo pada mi bateria, także musimy dograć jeszcze końcóweczkę. No i co? O, zapalniczka. Działa! Działa. Także widzimy się na podsumowaniu. Widzicie ją tu? Widzicie ją tu? Bo ja ją widzę. Widzisz mnie? Ja ją widzę. Jest kolejna flamingówka. Jeszcze tam po drodze wyrzuciłem jedną z krzaczków. Teraz ją zabierzemy. I tu jeszcze jedna puszeczka, o której mówiłem wcześniej. Do urobku. Tu pomożemy teściowi. Cały wór, drugi. Dobra, styropian w rękę. Ja przerzucam urobek do urobku. Folia tu. I zobaczcie. Cała prawie torba zarobku na sprzątaniu lasu. Super. Jesteśmy już po sprzątaniu lasu. Jak widzicie, dwa pełne wory śmieci. Śmieci, śmieci, śmieci. Totalnie śmieci jest tutaj full. Naprawdę mamy tutaj taki teren do sprzątania, że... Ale ogarniemy to, nie? To jak nie my. Ogarniemy, pewnie, że ogarniemy. I wedle, wedle tego, co mówiłem na początku, czy da się zarobić na sprzątaniu lasu, prawie pełna torba urobku. Także co? My kończymy, jedziemy do domu. Posegreguję sobie to w domku. Wy pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału TamNaDnie. I widzimy się w czwartek o godzinie której?
siedemnastej.
O nie, później. O, dzie- o dziewiętnastej zrobimy losowanie.
osiemnastej.
Może na żywo. Zobaczymy. Także trzymajcie się ciepło. Żółw.